Witam, witam. Co tam słychać? Jak tam zdróweczko? Siema, siema byku. Właśnie zacząłem grać w tego. W Need for Speed Cheat. Powiem ci, że takie sobie. Takie sobie. Lepsze jest ten. Nie Underground, tylko jeszcze grałem, co grałem na playu, na playu yy, czwórce. Mm, co go splatynowałem. Need for Speed. Już nie pamiętam. Ale lepsze to Most Wanted. Czarna lista i, i Underground. Pamiętam, jak się grało. Nie, Dawid. Jak się przychodziło się na ten, na, na świetlicę. Ile to lat temu było? czternaście? Więcej. osiemnaście lat temu. Bo tam chyba po trzynaście czy tam po dwanaście lat, no to powiedzmy, że te osiemnaście, dziewiętnaście lat temu. Kurde, się grało. A. I co tam za, za jaką kwotę mają? O, już troszeczkę jest osób. Jak ktoś ma chwilę, to yy, o, cztery tysiące, o, to nie za wiele. Jak ktoś, ktoś ma chwilę, to niech zasubskrybuje, obejrzy filmiki walki z cieniem.
I tam różne właśnie i na worku treningowym, i na worku bokserskim, w, w szesnastkach, rękawicach bokserskich i, i tam też i kilka filmików jest właśnie yy, z maską treningową. A to lipa. Ch- chyba że jutro, ale mi się wydaje, że chyba ciężko będzie, bo jutro też ma padać, jutro i pojutrze, to nie wiem. To mi się wydaje, że pewnie w następnym tygodniu będziecie robić. Mi się wydaje, że chyba w poniedziałek. Pewnie. A dzisiaj ten splatynowałem W F C cztery. W końcu, w końcu jakoś kurde sportowe grę sobie splatynowałem. No, no to dobrze. Oj, znowu mi się ziewa. Ten. No raczej w poniedziałek. No chyba raczej nie w niedzielę, nadzieję, bez przesady. Chyba że w sobotę. Jak się zmieni pogoda. Ale chyba też ma padać. Śmiało, śmiało. Ten, zadawajcie pytanie. Tam na, na TikToku, jak ten, wyzywali Ukraińca. Daj spokój. Ale to raczej, raczej gówniarze. Fake, fejkowe konta i go, wy, wy, zaczęli go wyzywać. Przed y, ten. Zrobię sobie przerwę i sobie live'a robi na TikToku. Więcej, więcej pisali, żeby ten, żeby wyzywali go. Alicja, Alicja, siema, siema. Ale ogólnie i dobrze. Dobrze po polsku mówi.
Smacznego.
Dziękuję.
Alicja, co tam słychać? Alicja, Alicja, co tam słychać? Jak tam zdróweczko? <laughs> Dawid, Dawid napisał.
Co?
Cześć Alicja. Jak tam się spało? Dawid, nie podrywaj. I jak tam idzie? Ja właśnie robię aktualizację. A tak po prostu. Dobry humorek. Jeszcze siedemdziesiąt procent, jeszcze ten, siedemdziesiąt, trzydzieści procent jeszcze mi zostało. Właśnie kupiłem. W, w, jutro y, będzie w Call of Duty Warzone y, podwójne doświadczenie. To trzeba się wziąć za to. Z, i ogarnąć ten karnet, karnet bojowy. Bo tam dzisiaj parę godzinek spędziłem i w, mm, w solo Warzone. No i zająłem drugie, a to raz, a to, to siódme, trzecie, drugie. Tam nie, nie, nie tak źle szło. Tam e, właśnie siema, siema, siema byku. Nirwan, siema. Ta właśnie najgorsze, że właśnie miał aktywowany e, e, tak zwany pilot, że tam e, krążył, krążył tam e, w jednym miejscu i jak cię namierzył, to i właśnie, i właśnie dobrze to wykombinował, bo e, tylko we dwójkę byliśmy, a ja właśnie miałem e, takiego jak, jakby tableta, gdzie e, wyświetlało mi się na panelu e, kto, kto gdzie jest, a on właśnie miał e, mm, taką specjalność, że nie dało się wykryć. Tak samo też mam i u siebie. Jak, z, jak, zdobędę, jak zdobywam swoją zbroję, to jak, jak właśnie jak to, jak to powiedzieć, jak jest nalot właśnie z, z zbroją własną, co masz ulepszoną, to to właśnie yy, Taką właśnie to yy, mam broń. Taką nie, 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 naj, nie najgorzej. Szybkość, yy, szybkość ma niezłą, ale są jeszcze, jeszcze lepsze bronie, ale to bez sensu. Bo to tam ile tam chyba czterdzieści złotych kosztuje to. I tam i snajperkę nie taka zła mami. Gra ktoś z Warzona? Jak ktoś, jak ktoś ma chwilę, niech zasubskrybuje. Będzie mi bardzo miło. Jak z tych osób, którzy oglądają live'a mojego, to, to serdecznie zachęcam do, subskryp- do subskrypcji. Subskrypcji, przepraszam. Jutro, jutro to chyba też może gdzieś szesnasta albo po szesnastej będę. Bo tam też w jedno miejsce właśnie będziemy jechać. Jak tam u was pogoda? Gracie, gra, gra, gra ktoś z wa- was z Warzona? No i tak jak u nas. Butelkowa pogoda. I jeszcze dziesięć, dwadzieścia procent. Może yy, ktoś z was słyszał, że yy, PlayStation pięć yy, jak wysłali w, do, do sklepów przeróżnych, to, yy, to skarżyli się ludzie, którzy kupywali. Teraz, teraz co na, napuszczali właśnie, wpuszczali te yy, konsole, to właśnie dużo, dużo narzekało. Tam ogólnie straty spore, bo jak, jak powstał na początku ten Play pięć, to tam warto było, ale też, też były też jeszcze problemy z wiatrakami, z chłodzeniem, bo tam inne miały dwadzieścia tam chyba jeden yy, ząbek, a inne były chyba osiemnaście. Po prostu tam, tam gdzie było mniej, to głośniej pracowały i tam niektórzy narzekali.
Że dlaczego tak głośno pracuje. A się okazało, że mieszanie puszczali właśnie, mieszanie montowali te wiatraki. Raz tak, raz tak. Tam z jednym znajomym rozmawiałem, to mówił, że, że u niego to jest w porządku, że cichutko pracuje. Bo, bo się pytałem, czy właśnie słyszał o tej akcji. On właśnie też słyszał i na szczęście u niego nie było problemu. A teraz podobno już całkiem nie warto, nie warto kupywać Playa piątki, bo też mi właśnie kumpel opowiadał o tym, o tej akcji właśnie, co się dzieje. Jakie buble puszczają. A jeszcze wcześniej jak z kumplem rozmawiałem, to właśnie czytałem w internecie, że, że są stratni. Gram no tam czasami. Czasami jak właśnie tam spoko są skiny, to do, do blokowania. Tam też PlayStation podobno ma puścić. Mają właśnie ma, ma być taka chyba taka aktualizacja, że gry mają te na Xboxa działać. A, a fani Xboxa są, są wkurzeni. A witam, witam serdecznie. Kojarzę, że tam ludzie z fani Xboxa są za bardzo niezadowoleni, że też mają gry puścić z Xboxa na Playa piątkę. Takie jak Forza, Gears of War i jeszcze tam jeszcze inne, inne gry. A, chyba z tego, z angielskiego. O, no to gratuluję. No to fajnie, cieszę się bardzo. To się pewnie nieźle wzięłaś za, za ten, za, za naukę. Pewnie troszeczkę spędziłaś czasu. No to tak. Tak, nieźle. Przy godzinie.
No to super, naprawdę. To dobrą pamięć masz. Szybko, szybko się uczysz. U mnie to właśnie z nauką to ciężko szło. Podstawówka, gimnazjum to na dwójkach. No, no to, no to nieźle. No to widocznie dobrą pamięć mieć, bo ja to niestety musiałem yy, skracać temat. No ogólnie mama pomagała nam. Skracała, skracała własnymi słowami yy, temat, tam temat, który miałem przykładowo yy, parę stron, to, to, to właśnie skracała do, do jednej kartki yy, od zeszytu i się uczyliśmy na pamięć. I tam dostawaliśmy dwójkę. O, historię to właśnie mieliśmy właśnie w zawodówce, chodziłem do zawodówki, to, to właśnie mieliśmy właśnie takiego właśnie nauczyciela, surowy był. Ale w zawodówce tam trzeba było mieć tylko trzy, trzy oceny były za, za zeszyt, kartkówka i klasówka. Najgorzej to właśnie z kartkówką, bo to yy, on wybierał tematy. A co do klasówki, to my wybieraliśmy. Znaczy nie, przepraszam, z, z kartkówki to on właśnie tak mieszanie, by mieszanie było. I właśnie też nie wiedzieliśmy, jak, z czego się nauczyć, tak. A z klasówki to wybierał trzy tematy i trzeba było się nauczyć. No ja właśnie wybierałem jeden temat, oczywiście na dwójeczkę. Skracało się temat i mama pomagała i skracanie tematu i się dostawała dwójkę czy tam trójkę. I... No i właśnie na koniec roku, na koniec trzeciej oczywiście klasy zawodowej, bo to było trzylatka, technolog robót wykończeniowych. Miałem średnio chyba trzy, trzy z haczykiem. Trzecie, trzecie miejsce miałem ogólnie z szkół zawodowych. trzy osiemdziesiąt pięć, a chyba najwyższa była cztery dziesięć czy cztery piętnaście. Przepraszam. Tam z W F U szóstka, religia szóstka, angielski tam chyba czwórka, historia trzy. Najgorzej to chyba dwójka była chyba z matmy. W F trzy, sześć, no pamiętam z W F szóstka.
Ogólnie to sami faceci byli. dwadzieścia. Najwięcej osób to chyba było trzydzieści, chyba sześć, ale to w pierwszej klasie zawodowej. A, w, a do trzeciej z klasy zawodowej yy, dwadzieścia chyba parę osób było. Jakoś tak. Mało osób. Zero. Pisać, pisać śmiało. Dodawać pytanka. Co do historii, to yy, lubię, lubię ogólnie oglądać. Taka związane z, z drugą wojną światową. Ojej. No dzisiaj mało osób. Pisać, pisać śmiało. Jak tam zdróweczko? Co tam, co tam ro robiliście, robiłyście? Everest. Spoko. Nie ma problemu. A, to nic nowego nie ma.
Aplauz. Dobra, starczy, trzeba wyłączyć. O kurde, nie to nacisnąłem, co trzeba. I co tam powiecie ciekawego? Poczekajcie chwilę, ten. Muszę zresetować.